Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, Od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Ekumenizm ma swój taki specjalny wymiar w obszarze prześladowania. Tak sobie myślę i zastanawiam się nad trudną przyszłością Kościoła, że kiedy dojdzie do masowych prześladowań chrześcijaństwa, to znajdziemy takie prawdziwe braterstwo i zjednoczenie przez to, że będziemy po eksterminacji, po zabiciu wrzuceni do jednego dołu z wapnem katolicy i protestanci. Nie łudźmy się, nie będziemy mieć osobnych dołów śmierci. Dlatego ważne jest dla mnie korzystanie ze wzajemnych doświadczeń w tym myśleniu o zbliżających się prześladowaniach. Dlatego z wielkim zainteresowaniem przyjąłem wydanie przez oficynę Vocatio książki, którą mam tu przed sobą i którą teraz na Twoich oczach chcę rozpakować. Nie mam mojego dramatycznego noża. Opakowanie pójdzie do recyklingu. To kosztuje 60-70 groszy, to nie żarty. Grosz do grosza zbierze się kokosza. Mamy książeczkę, ona jest zafoliowana. Nożyczki też tu się przydadzą. Książka nosi tytuł Wytrwanie w czasie ucisku. Jak stać się silnym na czas burzy. Tak wygląda. Taka na grubość. Autorzy to, nie wiem czy dobrze to odczytam, Paul Estabrooks i Jim Cunningham. Nie wiem czy dobrze czytam. Jest to, z tego co zorientowałem się na stronie oficyny Vocatio, książka zbierająca doświadczenia ludzi, którzy opracowywali programy szkoleń dla chrześcijan w różnych częściach świata, szkoleń, warsztatów, które przygotowywały ich do zmierzenia się z faktycznymi prześladowaniami.
Bo prześladowania mogą wywołać różne reakcje. Oni nas palą, to my ich wysadzajmy w powietrze, albo odwrotnie. Bardzo często prześladowania mogą zdusić wiarę, mogą wprowadzić u wierzących lęk i chęć wycofania się. A chodzi o to, żebyśmy w tym wszystkim zapewnili sobie taką biblijną perspektywę. Z wielką chęcią przeczytam całość tej książki, zaznajomię się z nią, a wszystkim już w ciemno polecam. Wytrwanie w czasie ucisku. Jak stać się silnym na czas burzy. A ta burza się zbliża. Nie łudźmy się.